Witajcie moi drodzy na kanale Czytania dla Duszy. W dzisiejszym czytaniu zobaczymy sobie, jaki potencjał ma ta wiosna. Zanim zaczniemy, to chciałam tylko przypomnieć, że w kwietniu mamy warsztaty Praca z rodem i również jest jedna medytacja kwantowa z intuicją, z połączeniem, żeby połączyć się ze swoim wyższym ja, z wewnętrznym głosem, pogłębić dary ezoteryczne, jeżeli ktoś ma, albo same być może się jakieś obudzą, jeżeli są na przykład uśpione. I do piątku 5 kwietnia można sobie wykupić w obniżonej cenie. Od 6 już jest standardowa cena. Jakby cały filmik jest o tym, więc możecie sobie posłuchać. Nie będę już przedłużała, tylko przypominam, że do piątku 5 kwietnia jest niższa cena z dostępem do tego, a warsztaty są 12 kwietnia, a 19 kwietnia jest medytacja. Ok, to zaczynamy czytanie. Wybierzcie sobie kartę, która Was przyciąga. Tu jest jedyneczka. 1, 2 i 3. Ok, odkładam 3, 2 i zaczynamy od jedyneczki. Jedyneczko. U Ciebie potencjał wiosny. Pamiętajcie, że potencjał jest to, co może być, co można wykorzystać. Niekoniecznie przyjdzie. Jeżeli Ty w to nie włożysz swojego czasu, swojej energii, nie skupisz się na tym, to to nie przyjdzie. Więc to nie jest to, co będzie, tylko potencjał. Transformacja, czyli Twoja wewnętrzna transformacja. To jest potencjał wiosny. I teraz tak, ta transformacja powinna się zacząć u Ciebie już wcześniej. Jeżeli się nie zaczęła, to znaczy, że nie zrobiłaś wcześniej czegoś. Bo druga karta, która została wyciągnięta na okres styczeń, koniec marca, co powinnaś w tym momencie zrobić, czyli jaki potencjał był tych ostatnich miesięcy, co powinno u Ciebie się zadziać, to było uwolnienie Twojego serca z jakichś traum, z jakichś blokad, z jakiegoś żalu, smutka, uzdrowienie na przykład ran z dzieciństwa, praca z matką czy z ojcem. Coś, co zalegało w Twoim polu, w Twoim sercu, powinno już być uwolnione. Jeżeli jedyneczko tego nie zrobiłaś, masz sobie jakieś rany, traumy, blokady duże. Bardziej to chodzi właśnie o jakieś rany, traumy, bo blokady to bardziej będzie teraz właśnie. Być może właśnie niektórzy tutaj powinni z rodem, z dzieciństwem Coś tutaj porządek zrobić, bo tak mi tutaj błyska. Albo jakaś poprzednia relacja miłosna, niezadowolenie miłosne, rozczarowanie miłosne, co tobie się działo. Jeżeli to zostało uwolnione, no to świetnie, jeżeli nie, no to tutaj masz wskazówkę, że to powinno zostać uwolnione, żebyś przeszła dalej. Czy być może nie ruszysz dalej, jeżeli tutaj faktycznie nic nie zostało jeszcze zrobione. A potencjał jest taki, że możesz faktycznie mocno siebie transformować. Dużą transformację, metamorfozę możesz przejść tej wiosny. Również, zobaczcie, tu są dwa lądy, które łączą się na końcu. Jeżeli masz jakieś, nie wiem, konflikty wewnętrzne, jeżeli nie wiesz, w którą stronę iść, szukasz ścieżki dla siebie, no to to zostanie jakby tutaj odnalezione, rozwiązane. Właśnie na wiosnę. Kolejna karta. Kolejna karta mówi właśnie o potencjale. Potencjał tej wiosny jest taki. Po pierwsze, możesz znaleźć dla siebie właśnie jakąś misję, jakąś ścieżkę, odnaleźć dla siebie jakieś miejsce. Na pewno zostanie wynagrodzone Ci to, jeżeli się nie poddasz. Jeżeli z czegoś nie zrezygnujesz, będziesz cały czas coś robiła dla siebie, rozwijała się, to dla jedyneczki zostanie to wynagrodzone. A kolejna rzecz, ta karta mówi o tym, zwłaszcza dla osób, które miały w ostatnim czasie, albo nawet nie tylko w ostatnim czasie, różne wyzwania, różne przeciwności, to teraz to możesz przekuć w pozytyw, wykorzystać te doświadczenia, tą wiedzę z tego czasu i zacząć tworzyć coś pozytywnego w swoim życiu. Chciałabym powiedzieć, że u Ciebie to jest czas właśnie na zmianę, na transformację, na coś nowego. Dobra, patrzymy. Potencjał tej wiosny dla jedyneczki, potencjał wiosny. Głęboka cisza, dokładnie tak. Potencjał tej wiosny to jest wyjście z jakichś przeciwności losu, z jakichś problemów, z jakiejś sytuacji, która gdzieś tam masz w głowie. Poprzez medytację, bo jest typowo karta medytacji. Czyli albo kwantowo na przykład uwalniać, albo w teta, albo po prostu poprzez kontakt ze sobą, poprzez wejście w głęboką ciszę. Ale kluczem na pewno jest transformacja, zmiany poprzez medytację. Co nie oznacza, żeby w ogóle totalnie nie działać, tylko działać w taki inspirujący sposób. Czyli jest medytacja, wyciszenie, zmiany w polu kwantowym na przykład, a dopiero potem przechodzi to inspirujące działanie. Chciałam z tej, to weźmiemy z tej.
Tutaj karta długowieczności mi się pokazuje. No to dla niektórych to może faktycznie chodzić o pracę z rodem, czyli coś, co jest odległe, coś, co było wcześniej. Ale też ta karta może tutaj nam mówić o tym, że to, co robicie teraz, to będzie mocno rzutowało na to, co będzie długo, długo w waszym życiu. Zobaczymy sobie, co potencjał tego stycznia, marca u was, to co tam musiało się zadziać u was. Tutaj poukładanie sobie pewnych relacji i to mogą być właśnie uzdrowienie ran z dzieciństwa, relacje z rodzicami, tak. To czasami chodzi o to, żeby poukładać to w sobie. Albo pogodzenie się z jakimiś stratami w relacjach na przykład miłosnych lub układanie sobie tu i teraz relacji. Potencjał wiosny dla Was jeszcze. Potencjał jest taki, żebyś Ty poczuła swoją wewnętrzną moc, jedyneczko, i zaczęła świadomie kreować pozytywne rzeczy w swoim życiu. Wyszła być może ze świadomości ofiary, bo tutaj niektóre mogą osoby być lub były w świadomości ofiary. Potencjał, jeszcze zobaczymy sobie potencjał tej wiosny, jaki jest. No właśnie, wypuszczenie zalegających spraw. Dokładnie tak. Czyli bardzo rozwojowy jest pod kątem takiego rozwoju osobistego. Pod spodem macie wiedzę. Być może powinniście pogłębić swoją wiedzę. I zobaczcie, tutaj jest wypuszczanie jeszcze zalegających spraw. To, co zaczęliście wcześniej robić, to dalej. Wypuszczamy, wypuszczamy. Akceptacja. Nauka akceptacji. Z dzieciństwa pewnych rzeczy, przeszłych na przykład związków miłosnych, jeżeli mieliście niepowodzenia miłosne. Lub inne też wydarzenia, które trudne były w waszym życiu i które teraz na przykład są. I zobaczcie, tu jest wgląd wewnętrzny, czyli jest typowo rozwojowy rozkład dla was. Czyli wy macie się skupić na sobie najbardziej. Jeszcze zobaczymy potencjał tego styczeń, marzec, jaki był dla was. No właśnie, wy mieliście tutaj jakby, bo to jest czas inkubacji. Czyli te energie, one miały tam też się układać, czyli nie miało być dużo działania. Tu są też sny, czyli podczas snu dostawaliście bardzo dużo wskazówek. I to, co stało w miejscu, tak miało być. Bo to się po prostu tutaj dogrywały pewne rzeczy, a potencjał tej wiosny.
Odwaga. Typowo. Odważne decyzje, podejmowanie odważnych decyzji, wybieranie innych dróg, wybieranie czegoś innego niż zawsze. Wychodzenie ze strefy komfortu i zobaczcie, tu jest karta mówiąca o tym, że Twoje modlitwy zostały wysłuchane i teraz będziesz dostawała jedyneczkę, już być może od dłuższego czasu dostajesz jakieś podpowiedzi, wskazówki i kieruj się tym. Być może wiosna to jest czas na spełnienie czegoś, co chciałaś, żeby się spełniło, ale jeszcze pewną transformację musisz przejść. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o jedyneczki, dwójeczki. U Was jaki jest potencjał? Według mnie, z tych kart, co tutaj na razie widzę, to jedyneczka miała rozwój i Wy też macie, tylko troszeczkę inny. Ta karta mówi o tym, potencjał wiosny, żeby być w perfekcyjnej harmonii ze sobą, żeby czuć wewnętrzny spokój, być może zaakceptować w pełni siebie. Ale na pewno chodzi o tę perfekcyjną harmonię taką wewnętrzną. Bez konfliktów wewnętrznych, bez jakiegoś napięcia być może. Uwolnienie emocji, tak? Bo jeżeli są napięcia, no to są emocje skumulowane. Żeby była wewnętrzna harmonia, to trzeba uwolnić emocje, które gdzieś tam jeszcze zalegają. I teraz tak, druga karta, którą wyciągnęłam dla Was, ta karta mówi o tym, jaki potencjał był ostatnich miesięcy, styczeń, marzec. I zobaczcie, czy go wykorzystaliście, czy nie. Poznanie motywów swoich działań. Czyli dlaczego coś robicie, dlaczego w pewien sposób się zachowujecie, skąd to pochodzi, na jakich programach funkcjonujecie. Czyli chodzi o to, żeby bardziej poznać siebie. Czy poznaliście to, czy nie? Jeżeli nie, to warto teraz to zrobić, bo być może następny krok nie pójdzie, jeżeli nie poznacie pewnych swoich motywów, swoich działań. Na przykład dlaczego coś robicie i to, dajmy na to, pochodzi z jakiegoś tam okresu, na przykład dzieciństwa, że to zostało wtłoczone tobie w dzieciństwie, bo na przykład ojciec czy matka tak i tak względem ciebie się zachowywali. Daję taki przykład. I teraz w ten sposób się zachowujesz. Czyli to był ten czas na poznawanie siebie i motywów swoich działań. A teraz jest czas na rozwiązywanie tego. Być może już zaczęliście z tym pracować, zaczęliście to rozwiązywać i teraz Teraz jest pogłębianie tego. Trzecia karta, którą mam dla Was, to jest obudzenie wewnętrznego mistrza. Połączenie ze swoim wewnętrznym mistrzem. To jest połączenie ze swoim wyższym ja też. Bo jak jesteś w perfekcyjnej harmonii ze sobą, to faktycznie wtedy łatwiej jest połączyć się ze sobą. Słuchać bardziej siebie. To jest potencjał wiosny. Być może chodzi też o stworzenie idealnej relacji ze sobą, która jest najważniejszą relacją w Twoim życiu ze sobą. Ale tu mocno mi się takie duchowe rzeczy przebijają, właśnie jak połączenie ze swoim wyższym ja, poczucie takiego spokoju, wewnętrznego harmonii wewnętrznej. Dobra, teraz zobaczymy sobie, jaki potencjał był tych ostatnich miesięcy. Obfitość. Praca albo w ogóle z finansami, z prosperity, albo ogólnie z obfitością. Odblokowywanie tego przepływu obfitości. Czy pracowaliście z tym? Dla niektórych to są tylko finanse, bo na przykład gdzieś tam czujecie, że te finanse kuleją. Jeżeli nie, no to zabierzcie się teraz, bo być może następny etap nie pójdzie do przodu, jeżeli ten pominęliście. U niektórych to czuje mocno finanse. Finanse, a dla niektórych to jest po prostu obfitość, powodzenie życiowe, czyli prosperity. Jeżeli nie wiecie jak to, <clears throat> albo zapraszam do siebie na sesje kwantowe, albo mam medytację, która jest jeszcze dostępna na finanse prosperity, mam też kursy na finanse, jeżeli chcecie z finansami popracować. Potencjał wiosny. Moc społeczeństwa. Tu dociągnę jeszcze jedno, bo mamy pewien niedosyt. Potencjał wiosny dla Was. Popatrzcie, jak tu zielono. Ja bym powiedziała, że to jest Wasz czas. Na jakieś takie poczucie, że jestem. O, bo to chyba tego mi zabrakło. Jestem. Nie muszę nic robić, po prostu jestem. Jestem tą obfitością. Jestem szczęściem, spełnieniem. Dojście do takiego punktu, żeby poczuć, po prostu jestem. I potencjał też jest taki, żebyście wy otworzyli się na ludzi i budowali dobre relacje z ludźmi. Być może niektórzy właśnie pewne procesy muszą przejść z kimś, z jakąś osobą, bo tu jest moc społeczeństwa, więc to może w różny sposób przebiegać. Może chodzić o jakąś współpracę, że sami wcześniej pracowaliście, a teraz na przykład trzeba otworzyć się na jakąś współpracę, bo to wyjdzie Wam na dobre.
Na różne filary to może być. Może tylko ta karta być taka towarzyska, żeby po prostu fajne relacje budować z innymi ludźmi. I potencjał wiosny to jest po prostu, żeby żyć właśnie. Nie dawać też za dużo innym, bo wy możecie być tacy, że momentami możecie za dużo dawać właśnie w inne relacje, czy tam w pracy i nie przekłada to się na efekty dla was, tak? I być może gdzieś za dużo od siebie dajecie, a tą energię trzeba na siebie skierować i po prostu żyć pełną piersią, bo tutaj jest w tej karcie przekaz. Żyj, po prostu żyj pełną piersią, ciesz się z życia. Pewne przewartościowanie tutaj przyjdzie. Dokładnie tak. Potencjał wiosny to spojrzenie na pewne rzeczy z innej perspektywy i przewartościowanie, odpuszczenie sobie pewnych rzeczy. I jest karta suwerenności, to ta karta tutaj mówi o działaniu typowym. Czyli nie czekaj, działaj, bierz życie we własne ręce, bo dokładnie to ta karta mówi, bierz życie we własne ręce. I jeszcze potencjał wiosny. Jest karta miłości, więc dla niektórych, ale jest obfitość. Dla niektórych to może chodzić po prostu o sprawy miłosne, żeby je wyprostować u siebie, ale dla większości z Was tu chodzi właśnie, bo jest ta karta, czyli Wy mieliście wcześniej pracować z tą obfitością, a niektórzy z finansami. I potencjał jest wiosny to, że albo te finanse mogą przyjść faktycznie duże, jeżeli z tym pracowaliście, jeżeli nie, to zacznijcie, albo po prostu jakaś obfitość, jakieś spełnienie waszej intencji może tutaj przyjść. W momencie, kiedy będzie ta perfekcyjna harmonia i w momencie, kiedy wy będziecie w polu serca. Bo ta karta może mówić o tym, żeby potencjał wiosny jest taki, że wy mocno możecie być w polu serca i tworzyć z tego pola serca. Pozytywne rzeczy oczywiście. Dobra, i jeszcze na sam koniec ostatniej talii zobaczymy potencjał tej wiosny. No, dokładnie tak. Tutaj na pewno jest zostawienie jakichś negatywnych projekcji za sobą, ale tutaj macie, że Twoje modlitwy zostały wysłuchane dotyczące jakiejś intencji i ta intencja ma szansę się spełnić na wiosnę. Ale słuchaj wszystkich podpowiedzi, słuchaj wszystkich wskazówek, bo jeżeli tego nie zrobisz, to to zostanie odroczone na potem, czyli nie na wiosnę, a przyjdzie to w późniejszym czasie, bo pamiętajcie, potencjał to jest potencjał, czyli coś może przyjść, ale jeżeli wykorzystasz to, jeżeli będziesz słuchał siebie, swojego wewnętrznego głosu i szedł za tym wewnętrznym prowadzeniem. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o dwa.
Trójeczka. Wielka Symfonia. Już Wam mówię, o co chodzi. Dobra. Wielka Symfonia odnosi się w dużej mierze do ludzi i relacji, więc u Was potencjał wiosny to jest poznawanie nowych ludzi, jakieś współprace biznesowe, naprawianie istniejących relacji pod różnym kątem, czy to jakichś rodzinnych, czy to miłosnych, przyjacielskich, tak? Ale też uzdrawianie w sobie podejścia do innych ludzi, bo to może o to chodzić. Że jeżeli jakieś relacje nie wychodzą, to być może Ty w sobie masz jakieś programy, które jakby tworzą takie relacje, jakie są. Również to jest równowaga w dawaniu i braniu w relacjach, która jest bardzo ważna. To jest jakby pierwsza karta. Druga karta mówi o tym, jaki potencjał był ostatnich miesięcy, czyli styczeń, marzec, i zobaczcie, czy to wykorzystaliście, czy nie. To jest uciszanie swojego umysłu, ale to jest też praca z negatywnymi programami, które macie. Jeżeli tego nie było, to chyba trzeba to teraz zrobić, ponieważ być może następny punkt się nie pojawi, jeżeli ten jeden ominęliście. Nauka na przykład medytacji, żeby wyciszać swój umysł i emocje. Też takie coś mogło tutaj być. I teraz tak, potencjał wiosny. Więc teraz tak, dla większości z Was to jest po prostu odzyskanie swojej wewnętrznej mocy, bo być może gdzieś za dużo dawaliście od siebie właśnie w relacjach, za dużo skupialiście się na innych, albo były jakieś żale, jakieś smutki w Was, tak, jakieś rany mieliście w sobie i to powodowało, że no jakby nie czuliście połączenia z tą swoją wewnętrzną mocą do końca, tak? I potencjał tej wiosny to jest właśnie odzyskanie tej swojej wewnętrznej mocy i połączenia z nią. Dla niektórych to jest nauka dywinacji, praca z dywinacją, czyli na przykład nauka tarota, bo ta karta też jakby o tym mówi. Więc jeżeli Was to interesuje, więc jak najbardziej to jest dobry czas na pójście w tą stronę dywinacja. To nie jest tylko tarot, ale to tak to spłyciłam. Dobra, zobaczymy sobie, jaki był potencjał tych ostatnich miesięcy. Zostawianie za sobą tego, co stare, tego, co nie funkcjonuje. I teraz tak, co to mogło być? To mogły być relacje, które nie funkcjonują. To mogła być praca, która Wam nie służy, albo gdzie nie możecie się już rozwijać. Ale to mogły być Wasze jakieś zachowania, właśnie Wasze jakieś przekonania, Wasze jakieś emocje, albo nie wiem, jakieś traumy z dzieciństwa. Jeżeli tego nie zrobiliście, tego porządku w swojej podświadomości, no to jest teraz czas na zrobienie tego porządku. I potencjał wiosny Nowy sposób myślenia, podejścia. I to może być w jednym filarze życia, a może być ogólnie w całości. Czyli nowe podejście do różnych spraw w waszym życiu. Potencjał wiosny. Jest karta obfitości. Dla niektórych to będzie nowa praca, działanie. I pamiętajcie, potencjał to jest to, co może przyjść, ale nie musi, bo to od Was zależy. Mamy kartę obfitości, więc potencjał mogą być duże zarobki, duże pieniądze spływające, bo pamiętać, że pieniądze nie muszą tylko przychodzić z pracy, z zarabiania. Dla niektórych to jest po prostu nowa praca. Dla innych to jest otwieranie się na obfitość, czyli nie praca, nie finanse, a po prostu obfitość, powodzenie życiowe, że możecie czuć te powodzenie, że idziecie w dobrą stronę i wszystko jakby Wam wychodzi. I ma szansę się spełnić to, na czym skupiacie swoją uwagę pozytywnie oczywiście, bo ta karta o tym mówi. Zmiana sposobu myślenia właśnie tutaj też może być w tej karcie. Zmiana sposobu myślenia, podejścia do pewnych spraw i potencjał to jeżeli w czymś będziecie coś robić, podejmiecie jakieś decyzje, dziś będziecie działać, to faktycznie Wy jesteście w stanie mocno ruszyć do przodu na wiosnę. A tak jak powiedziałam, od Was to zależy. Patrzę sobie, które karty wzięłam. Dobra, bierzemy jeszcze te. I potencjał wiosny. Potencjał wiosny. Możecie, na pewno potencjał jest taki, że przyjdą fajni ludzie do Waszego życia albo będziecie ogólnie otaczać się pozytywnymi ludźmi. Może też dotyczyć osób, które na przykład mają własne biznesy i pracują z klientami. To te karty ludzi, to są dwie karty z podobnymi energiami, mogą właśnie mówić o ludziach w biznesie, czyli klientach. I stąd może przychodzić ta obfitość, tak? Więc dla niektórych może to o to chodzić, a dla niektórych to po prostu nowe znajomości albo dobre, harmonijne relacje z ludźmi, których znacie, na których Wam zależy. I jest karta szczęścia, radości, więc ja bym powiedziała, że dużo radosnych, szczęśliwych, radosnych chwil może przyjść na wiosnę, ale ta karta też może mówić o obudzeniu tej wewnętrznej radości, poczucie po prostu wewnętrznego szczęścia. Nieważne, co jest tam dookoła, wy możecie po prostu czuć się szczęśliwi. I jeszcze zobaczymy z jednej talii, z ostatniej. Jesteście w stanie dostrzec coś, czego wcześniej nie widzieliście. Ta pierwsza karta o tym mówi, zwłaszcza dostrzeżecie, gdzie wy wprowadzacie chwiejną energię, chwiejność do swojego życia. To może być też u was niedecyzyjność. Niekonsekwencja w działaniu. Jeżeli takie coś macie, to jesteście w stanie to zmienić, bo ta karta ostatnio o tym mówi, że Czymś możecie się mocno zająć. To może być wasz rozwój, wasza praca, jeżeli będziecie konsekwentni. Jeżeli nie będziecie latali góra, dół, góra, dół, na zasadzie rozkręcacie się pozytywnie, a potem jest spadek, to faktycznie tutaj mogą przyjść bardzo duże efekty waszych działań. Więc ja bym powiedziała, że dla niektórych takich, które przejdą wasze oczekiwania, ale tylko pod tym warunkiem, że zobaczycie tą chwiejność, że wy wprowadzacie pewną chwiejność, pewne zaburzenia do waszego życia. Coś, co nie wychodzi, bo nie ma pewnej konsekwencji w waszym działaniu. Wy coś robicie, a potem przerywacie to robić, albo zmieniacie decyzję. Tak się nie robi, bo wtedy nic z tego nie wychodzi. A wy przecież chcecie, żeby wyszło. Okej, to tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, pa pa.